Cześć, z tej strony Kikuć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku Constructed z ciemnych zaułków Gadżetonu. Dzisiaj sobie zagramy Jade Druidem, który został przedstawiony przez gracza profesjonalnego w Hearthstone'a Kolento. Zapraszam do oglądania. Jedyną zmianę, jaką zrobiłem w tym decku, to wymieniłem sobie Ancient of War na Moonglade Portal, ponieważ zwyczajnie nie miałem tego Ancient of War, a nie chciałem go craftować.
Prosisz się o lanie.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Gramy przeciwko magowi, zostawimy sobie, nic w zasadzie tutaj nie zostawimy. Będziemy starać się dostać Innervate'a albo Wild Growth i nic z tego nam niestety nie wpadło. Zostawimy sobie żywe korzenie, gdyby wystawił Sorcerer's Apprentice.
Zajumam to sobie, dobra?
Dobra, zajmij to sobie. Oczywiście chodzi nam o to, żeby dotrwać do late game'u, w którym to będziemy wystawiać w zasadzie za darmo czy za jeden many bardzo mocne stwory jade'owe, golemy. Zobaczymy, czy uda się to w tym wypadku przeciwko temu magowi. Widzę tu Alexstrazę, jakieś combo mocne. No nie ma o co się zastanawiać. Zagrywamy sobie nefrytowy pąk, czyli przyzywamy nefrytowego golema 1-1. Każdy kolejny jest mocniejszy o +1/+1 i otrzymujemy posty kryształ many. Także troszkę zrampowaliśmy sobie. Szkoda, że na początku nam nie wpadł żaden Wild Growth czy Innervate. Zdecydowanie będzie tutaj drawował na karty. Wcale nie musimy mu na to pozwolić. No i dobrał jedną kartę tylko, więc jest ok. No co też tutaj zagrasz?
Prosto od Kozakusa.
Okej, to jest deck na Kozakusa w takim razie. Po jednej sztuce każdej karty. No czyli Reno też tam gdzieś się chowa na pewno.
Już nie jestem samotny.
No dobra. Pojawia się Fandral, ale nie mamy żadnego zaklęcia. Przepraszam, mamy. Ale jeszcze jedna tura, chyba że skojnujemy. No też chcielibyśmy trochę tych kart podobierać, prawda? No wiem, co zrobimy.
Morze należy do nas!
Okej, fajnie.
Troszeczkę ograniczyłem sobie draw card po tym ruchu, ale 6-7 nam wyskoczyło z tego Moonglade portalu. Bardzo spoko. On już ma pełną rękę, z tego co widzę. Musi coś zacząć rzucać. Wszystkie karty miał inne. No, czy to jest ten z Alexstrazą i Burstem build? Nie wiem. Przekonamy się. Heal właśnie został wyrzucony na Behemota. Flame Strike. Okej, jakoś przeżyjemy. A, możemy mieć tego. Doomsayera przecież. Nie, mamy sekret. Okej. Czy to jest Mirror Entity? Wątpię, żeby to był Mirror Entity. Możemy przyfandralić teraz dwa kryształy, trzy karty, co nam w sumie niewiele da. No może sprawdzimy, co to jest. To nie jest to Ice Barrier, czyli to jest Ice Block pewnie. Swipe by się przydał na łapie. Chociaż w razie czego zabijemy Doomsayera tym i tym. 6 i 7 z Hero Powera. Okej. Tu mamy jedną kartę do dobrania. Mamy drugą, tak? Okej, kula ognia leci.
Faworki! Faworki tylko tutaj!
Możemy sobie trzy karty. Okej.
Żywię się światłem.
Okay. I swipe'ik. Nie chcę nawet za bardzo teraz kart dobierać, bo to potracimy wszystko.
Drzewo świata się odrodzi! Czas na nikogo nie czeka.
Za dzikie ostępy.
Oczywiście można to było zaswipe'ować, ale tego nie zrobiłem. Ciekawy meczek, bo po jednej karcie to musi być Kazakus tutaj. Muszę trochę przyspieszyć z tymi golemami, mam wrażenie. Na razie się po prostu opierdzielam. To też patrzcie, tu mam te karty Jade Idolowskie.
Tak sobie myślę.
Wszystkie mi siedzą na łapie. Behemoth, Jade Idol, sztuk 4 już teraz, Aya Blackpaw, 2 Jade Spirity. W zasadzie wszystko mi podeszło oprócz tych kart. Tam mieliśmy Jade Blossom, tak?
Kończy mi się czas.
Dokładnie to na swipe'ika pójdzie. Tutaj tak stracimy tego gościa, więc
Za dzikie ostępy.
8 kart, no możemy zacząć coś dobierać w sumie.
Co tu
Nikt nie pobije moich Cen.
Czas na nikogo nie czeka.
No dobra, coś tam dobraliśmy. Troszeczkę presji stworzyliśmy. Fire Strike pewnie teraz. Możemy mieć jeszcze tego Mediva za Tieszem. No po jednej sztuce ma wszystkiego. Tego chyba trzeba przyprzeć, mam wrażenie, bo...
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć?
Jaka odpowiedź? Doomsayer, Frost Nova, Fire Strike. No, śmiało.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć?
A jednak Kazakus z Branem. Dwie mikstury. Czyli jeszcze Inkmaster Solia by się tu przydała u niego, żeby rzucił zaklęcie za 0. Jakiś board clear pewnie dobrany. Chociaż tam jest sporo składników. No zobaczymy, co on tam dobrał. Pewnie dwa potionki raczej droższe. Ale to Doomsayera teoretycznie bym oszczędził, nie? Czy ma jeszcze drugi? Nie ma drugiej Frostnowy, bo ma po jednym zaklęciu. Chyba że coś dobrał z miksturki.
Czas na nikogo nie czeka.
Czy dobieramy kartę? No, dobierzmy sobie jeszcze kartę. Dobra. No, ale dosyć on ma pograne. Nie zatrzyma tego. Czym on to może zatrzymać? Jakimś potionem. Zobaczymy, jakiego potiona wylosował oczywiście, ale jakoś tam cudów bym się nie spodziewał. No. Ten deck jednak druidzki, Jade Druid jest to mocno OP.
Tak sobie myślę.
No i z bloka ma, wiadomo, to mu tylko zostało. 6 obrażeń wszystkim stronnikom i 10 pancerza. No, dobry board clear, nie powiem. W zasadzie tyle, nie? Czyli to pierwszy potion poleciał.
Odkryjemy zaklęcie. No to jest fajne, daj twoim sonikom plus 2, plus 2.
Czas na nikogo nie czeka.
Dobra, damy mu jeszcze jedną turę, nie? Strasznie długa gra. Okej. Okay. Fajnie, a ja?
Za dzikie ostępy.
Czy jest sens wrzucać Aję? Wrzucimy.
Golemy to najlepsi przyjaciele każdej kobiety.
Wrzucimy, bo coś zawsze zostanie po niej golem, znaczy się. No i co? Czy Kazakus klęknie przed Jade Druidem? Wygląda na to, że tak. Szczęśliwej zimowej uczty.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Liczy mi się czas.
Okej. Kazakus Mage przegrywa z Jade Druidem. Lecimy z drugą grą, naszym nefrytowym druidem. Czarnoksiężnik. Czyżby renolock z Kazakusem?
Twoja dusza będzie moja!
Bo może jakieś, nie wiem, zoo powiedzmy.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Dobra, tak trochę bez przekonania tego. Okej, <laughs> fajnie. Wyszło całkiem okej. Bez przekonania odrzuciłem ten Jade Idol. Już od razu nasz przeciwnik wie, z czym ma do czynienia. Oglądałem jedną z gier Kripparriana i widziałem, że po takim openingu poddał grę. Teraz za bardzo nie ma co. Mortal Coil poleciał.
Za dzikie ostępy.
Nasz przeciwnik to jeden z tych myślicieli, także... Zbiera karty do ręki.
Za dzikie ostępy.
Nie chciałem wtasowywać, żeby mieć dostęp do innych kart, które się przydadzą podczas tej gry. Na razie skromny, nefrytowy golemik 2-2, taki mikroskopijny. W porównaniu do tych, które były pod koniec tamtej gry.
Faworki! Faworki tylko
Okej. O, jest Reno moim zdaniem.
Moja tarcza za Argus!
Zaraz tu Kazakus pewnie wyskoczy. Z Branem może w trzeciej turze. Pierwsze AoE. <laughs> Piękna sprawa. Teraz czy czekamy do dziewiątej? No nie czekamy, wrzucamy. Jeszcze będzie okazja, żeby Bran się popisał przy Azure Drake'u, A Blackpaw, Jade Spiricie. Jeszcze będzie okazja dla niego, żeby zabłysnąć w tej grze.
Moje oczy są otwarte.
Tarcze w górę!
Okej. Okay. Szkoda, że Fandrala nie ma. Czekamy na Fandrala. Zaczekamy. No graj slash. Jakąś solówkę najlepiej. Rocket Queen. Welcome to the jungle. Albo coś takiego. Dobra, drugie AoE. Mamy tak, patrzcie, mamy... Czy mamy lethal? 4 i 4 to jest 8, to mu zostaje 4. Tu jest 2, to mu zostaje 2. Nie mamy lethala. Czy w następnej kolejce byśmy mieli? W następnej kolejce będziemy mieli lethala, nie?
Czas na nikogo nie czeka. Zacznij ostępy.
No, czy przewidzi nasz chytry plan i wyrzuci Reno?
Nie mam czasu na gierki.
Nie. No to jest po grze. Bardzo nie lubię, jak ludzie zawsze piszą tam, boże, używają emotek, tak, na koniec walki, jak już wiedzą, że wygrają, więc ja tego nie zrobię. No i tyle. W sumie <laughs> wygraliśmy nefrytowym druidem, nie grając w zasadzie nefrytowych golemów. No ale okej, czasami też tak bywa. Kto tym razem będzie naszym przeciwnikiem i czy potęga nefrytowych golemów zdoła pokonać go? Zobaczymy.
Karol Hamburger, nie tym razem, innym może z nim zagramy. Złoty Łowca, 500 wygranych partii, 500 plus w zasadzie, ale jest w lidze spadkowej, że tak powiem, bo gra z nami.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Tu się zdecydowanie przyda jakiś szybki początek, ale nic takiego nie mamy. To co, nefrytowy idol, żeby coś zagrać? No dobra, zostawmy. Pewnie to był błąd, ale zobaczymy. No wspaniale, jest Wild Growth, fajnie. Jest też gniew, Wrath, okej. Czyli damy się.
Szczęśliwej zimowej uczty!
I zresztą może być ten buffujący łowca tak samo. I to jest ten buffujący łowca. No okej, ale ma tylko jednego stronnika, patrzcie, czyli tu ma coina, więc ma... Nie, coina zużył, więc tu ma jeszcze 3 spele. No tak troszeczkę zagraliśmy na dłuższą grę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Mam takie wielkie zęby.
No, dzięki temu, że zagraliśmy na dłuższą grę, zagrywamy nefrytowego ducha. No ładnie, szczurza gromada. Swipe'ik. Niewiarygodne.
Za dzikie ostępy.
Gotowe.
Teoretycznie mogłem tego nie bić, bo i tak swipe to załatwi, ale może zachowamy na coś innego.
Aby się szybciej pożreć.
Dobra.
Bestie mnie zdradziły.
Wszystko bestia, wszystko bestia. Dość sporo ma tutaj już bursta, 7, 8. Ma sporo zaklęć też, których w ogóle nie zużył.
Co tu zrobić?
Golemy to najlepsi przyjaciele każdej kobiety.
Nie wiem, czy wytrzymamy to kondycyjnie, życiowo.
To źle wyglądać.
No dobra, wszystko w twarz. Okej.
Czas na nikogo nie czeka.
Teraz gin!
No pierwszy raz gram przeciwko buffującemu łowcy. Wiem, że ma tam uciekającego Kodo. Okej, ten jeden z tych spelli. I robi się... Mam nadzieję, że nie hafer. Dobra, jest Misza, to dobrze, dobrze dla nas. Muszę ten armor upować się. No, z drugiej strony... No dobra, dajemy.
Gotowe.
Niech on się martwi, co teraz, co ma zrobić. Mamy 4, 5, 6. Ups. No, bije, bije. Na pewno to. Jakiś Leroy. Inne historie. I mamy problem.
Za dzikie ostępy.
Zobaczymy, czy przeżyjemy 9 damage'a. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak.
Źle wyglądać. To ja spuściłem.
Przegrał. Okej. Trzecia wygrana gra, w porządku. No dobrze, lecimy z grą numer 4. Bardzo szybko znajduję kolejnych przeciwników, więc naprawdę sporo osób gra w ciemne zaułki gadżetonu. Czyżby mirror match? Jade Golemowy? No, raczej innego rozwiązania nie widzę, więc szykuje się dobra zabawa, ale chyba nie dla nas, bo mamy słabiutki
Muszę chronić dzikie.
Chrońmy naturę.
początek. Protect the Nature. Odrzucamy wszystko i zobaczymy, czy jakiś Innervate. Tutaj okej. Szkoda, że coina nie mamy, to byłby idealny początek. Coin, Innervate i nefrytowy duch. Ale szczęśliwej zimowej uczty.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Gramy z jakimś gościem, który zasnął. Nie? Coin?
Czy jesteś moim panem?
C'Thun? To może C'Thun i ten. I Kun. Taki deck też chyba jest. Dobra, zobaczymy. Brakuje nam hard removala w tym decku. Na kompost to się nazywa, jak to jest po angielsku, nie pamiętam. Ale może do czasu C'Thuna uda nam się golemiki podkoksować. Będzie ok. On w twarz, no to ja też w twarz.
Za dzikie ostępy.
Widzę, że ma reverse tali z Overwatcha, więc pewnie bardzo dobrze gra w Overwatcha. Mówię, że chyba też, no, ja nie gram bardzo dobrze w Overwatcha. Jednak żywe korzenie, okej.
Za dzikie ostępy.
Aha. Ramping, ramping.
Eluna prowadzi mą lancę.
Ciekawe, dobra, czy jednak swipe poleci. No i nefrytowy golem, okej. Nie będziesz mi tutaj dobierał kryształów many bezkarnie.
Pradawny kraj.
No, słabo. No, okej.
Golemy to najlepsi przyjaciele każdej kobiety.
No i to jest w zasadzie jedna karta, którą skraftowałem do tego decku. Reszta była. No i tak jak mówiłem, Moonglade Portal wymienił Ancient of War, czyli tego drzewca, który może być 5-10. Sporo.
Niech rozpocznie się uczta dusz.
C'thun może być faktycznie trudnym matchupem tutaj. Swipe'a już nie ma, bo się go pozbyliśmy. Co będzie tu najlepsze? Fiszujemy na zaklęcie. Można zadać 5 punktów obrażeń, co w sumie nam niewiele da. Nawet nie zdejmie go. Możemy też dać moc dziczy i przywołać te.
Zastanawiam się.
I tak chyba zrobimy. Albo nefrytowy golem 4-4 i pusty kryształ many. To nam troszkę przyspieszy grę. Tu jakie będą benefity? Plus 1, plus 1, czyli łącznie będziemy mieli plus 3, plus 3. To jest ok. O tu.
Czas na nikogo nie czeka.
Dobra, pójdziemy z mocą dziczy, trudno.
Teraz gin!
No ale jakoś tam powstrzymałem te jego zapędy face'owe. Okej. No, teraz nie widzę innej opcji, tylko to.
No, dziewiąta tura. Czy C'Thun wejdzie w następnej? My jesteśmy w tyle. Tyle kart jeszcze, kurde. Taki słaby card draw.
Zastanawiam.
4, 10. Oj. Trudno widzę tę grę, powiem szczerze. Okay.
Czy słyszysz jego zew?
To też trzeba zabić.
Słuchaj uważnie.
Czyli Spirit.
Na nikogo nie czeka.
Jest swipe. Super.
Gotowe.
Znaczy, jeżeli ma C'Thuna, to i tak przegraliśmy. Dobrze mówię?
Spektakularne. Szczęśliwej zimowej uczty.
Natura powstanie przeciw tobie.
No dobra, jeszcze nie ekscytuj, rzucaj tego C'Thuna jak masz.
Co tu?
Nie, to nie przeżyje. Bo C'Thun wejdzie, zada 12, czyli tylko zabije mi, zada 10 i zabije mnie tym. To przegrałem.
Zastanawiam.
Jeżeli ma C'Thuna, to przegrałem. Czy jest aż takim skurczybykiem, żeby wyczekiwać ten moment?
Na nikogo nie czeka.
Czy będzie czekał do ostatniego momentu, żeby zagrać C'Thuna? Nie. Okej. Czyli gramy dalej. Jesteśmy dalej w grze.
Nie mam czasu na gier.
Uhoho!
Na nikogo nie czeka. Na nikogo nie czeka.
Jest C'Thun. Ale miał wtedy C'Thuna. Czemu go nie zagrał? Wygrałby grę.
Nikt nie pobije moich cen.
Patrzcie, czy jednak padnie C'Thun. Smuteczek. No oczywiście może mieć jeszcze tego stronnika, który wskrzesza C'Thuna, znaczy wtasowuje go z powrotem do deku, ale na razie myślę, że jest ok.
Rozpoczyna się symfonia grozy!
Dobra, C'Thun jest kartą numer 16, więc ma taką szansę. Właśnie nie zabije go, nie ma opcji, chyba że ma dwa kryształy many. Okay.
Czy jesteś moim panem?
No, ciekawa gra swoją drogą.
Cię widzieć.
A czy ona się skończy? 7, 4 to jest 11 i 4 to jest 15 i to jest 16. Brakuje nam jednego obrażenia. Jednego obrażenia na przykład z Living Rootsów. Czy dobieramy 3 karty? Czy robimy golema? Czy otrzymujemy pusty kryształ? Dobra, dobieramy 3 karty. 4 w zasadzie. Nie. Ale już widziałem Raven Idol. Dobra, wygraliśmy.
Lepsza cena.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Składam ci.
Okej. Myślenie troszkę spowolnione, ale mimo wszystko udało się ugrać tę kolejną, czwartą partię Jade Druidem. Prawda jest taka, że gdyby zagrał tego C'Thuna, to by wygrał. Ale tego nie zrobił. Więc wygrywamy 4 partie pod rząd druidem, który składa się z nefrytowych golemów i myślę, że to jest całkiem fajna rekomendacja, żeby spróbować sobie zagrać tym deckiem, który wbrew pozorom nie jest taki drogi. No wystarczy tylko Aya Blackpaw skraftować. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, że emocje wam się udzieliły i spróbujecie sobie też zagrać nefrytowym golemem, jeśli jeszcze wcześniej tego nie robiliście. Widzimy się oczywiście w kolejnych filmach z Hearthstone'a i nie tylko. Zachęcam was do zostawienia lajka pod tym materiałem oraz do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z innymi filmami. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, udanych i wygranych gier. Na razie.